Naszym przedszkolu robimy projekty eTwinning.
Mam na imię Szymon. Ja bardzo lubię kamerować i robić zdjęcia w naszym przedszkolu. Zdjęcia i filmy, co robię, zamieszczamy w komputerze. Mogą je oglądać dzieci z innych krajów.
Kalendarz robiły dzieci z 12 krajów Europy.
Pierwszą stronę zrobiły dzieci z Rumunii. Są tu prace dzieci i prawa dziecka. <clears throat> Zrobiły dzieci z Belgii. Ten luty. Tą stronę zrobiły dzieci z Hiszpanii. Zrobili dzieci z Bułgarii. Tą stronę zrobili dzieci z Włoch. Maj. Tą stronę zrobili dzieci z Malty. Czerwiec. Tą stronę zrobili dzieci z Portugalii. Lipiec. Tą stronę zrobili dzieci z Grecji. Sierpień. Stronę zrobili dzieci z Danii. Stronę zrobili dzieci z Francji. Najbardziej podoba mi się rysunek ten. Wrzesień. Tą stronę zrobili dzieci z Estonii. Najładniejszy rysunek jest ten. Listopad. Tą stronę zrobiliśmy my w przedszkole w Jodówce. Tą stronę zrobiła Wielka Brytania. A na samym dole kalendarza pisze Happy New Year.